Teraz pytania należą do Was. Proszę zgłaszać się. Tutaj, przepraszam, pierwszy był pan Sobociński, przynajmniej z tego, co zauważyłam. Pytanie do...
Panie Aniu, ja uważam, że powinno to pytanie być zadane przez dziennikarzy. Ja bym zadał to obecnemu burmistrzowi, bo jako dokument rozwoju strategii społeczno-gospodarczego tworzyliśmy razem. No to powinien mieć burmistrz wiedzę najlepszą na ten temat. Tu pan Michalski wspomniał o priorytetach, pięciu priorytetach. Panie burmistrzu, do pana pytanie tego typu, bo to byłoby odpowiedzią na wszystkie te zagadnienia, które były dzisiaj poruszane. Ten dokument strategii to była misja i trzy cele. Trzy cele, które prosiłbym, żeby pan wymienił i w jakim stopniu pan je zrealizował.
Dziękuję bardzo. Prosimy o odpowiedź pana Tadeusza Studzińskiego.
W tej, jeśli chodzi o realizację strategii rozwoju, rozwoju gminy uchwalonej w roku dwa tysiące trzecim, w tej chwili przebiega, przebiegła realizacja w granicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu procent.
Panie burmistrzu, ale trzy konkretne cele z misji.
Cele, no ja w tej chwili nie pamiętam z, z tego, z głowy, że tak powiem, niech pan mi nie żąda od tego, żebym
Pani Aniu.
Każdy może odpowiadać jak potrafi.
żebym pamiętał główne cele. Pani dziękuję.
Łukasz Ptasznik, ja pracuję w Urzędzie Miejskim w Nowym Dworze Gdańskim. Mam takie pytanie do pana Jacka Michalskiego. Jak pan się zapatruje na sprawę powstania żłobka w Nowym Dworze Gdańskim? Czy to czy ma szansę zaistnieć taki żłobek? Wiem, że one funkcjonowały kiedyś w Nowym Dworze Gdańskim. Ja pamiętam, jak trzy lata temu wyprowadzałem się z Nowego Dworu do Elbląga, to właśnie jedną, jednym z argumentów bardzo ważnych dla mnie to było właśnie to, że w Elblągu są żłobki, a w Nowym Dworze nie ma. I co pan sądzi na ten temat, czy to jest możliwe? Czy ma pan jakieś plany w razie, gdy pan zostanie burmistrzem? Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Panie Łukaszu, najprawdopodobniej polityka państwa wymusi na mnie takie decyzje, ale nawet gdyby tak się nie działo, to rzeczywiście uważam, że żłobek jest bardzo potrzebny, ponieważ każdy musi szanować miejsce pracy i doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że właśnie problem wychowywania dzieci, tych, tych, tych małych, e, zajęcia im po, po prostu czasu sprawia, że część osób rezygnuje z macierzyństwa, żeby po prostu nie mieć problemów w pracy.
Żłobek przynajmniej po części by te problemy rozwiązał i na pewno będziemy w tym kierunku zmierzać. Oczywiście jest problem, gdzie to zrobić, ale myślę, że na bazie istniejących placówek, czy to przedszkolnych, czy to też związanych ze służbą zdrowia, na pewno taka, e, taki żłobek może powstać.
Dziękuję bardzo. Ja przeszłam z tamtej strony, widziałam i, i wiem kto jeszcze, ale tutaj się rozglądam po tej stronie, żeby e, nikogo nie zaniedbać. Prosimy.
Dobry, jeżeli można, to w sprawie sportu, jak w sprawie sportu, to wiadomo, do pana obecnego burmistrza. Chciałbym, żeby tak pan w kilku zdaniach podsumował funkcjonowanie, no nie wiem czy naszej, właśnie czy powinienem używać nazwy naszej drużyny koszykarskiej, która swego czasu funkcjonowała w Nowym Dworze. Jak wyglądało finansowanie tej drużyny, ilu nowodworzan w niej grało, bądź żuławiaków i czy te pieniądze nie mogły być wydane na szkolenie młodzieży, dofinansowanie zajęć sportowych dla najmłodszych, tutaj mieszkających mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o odpowiedź.
Odpowiedź będzie jasna i konkretna, dokąd byli sponsorzy zewnętrzni, sponsorzy spoza Nowego Dworu, spoza województwa pomorskiego. Przez cztery lata drużyna funkcjonowała z bardzo dobrym efektem, pięła się w tabeli drugoligowej od miejsca dziewiątego w pierwszym sezonie gry do miejsca drugiego w czwartym sezonie i o walki w play-offach o wejście do pierwszej ligi. Proszę pana, najlepszą promocją, i to jest udowodnione, jest promocja poprzez sport. Jeśli pan chce wiedzieć, ilu grało z terenu Nowego Dworu, to odpowiem panu: jeden reprezentant powiatu, reszta byli to studenci i yy, ludzie z terenu Gdańska. Yy, w tym roku drużyna nie występuje w rozgrywkach ze względu na to, że sponsor główny, który sponsorował, wycofał się i takie są realia. Nie tylko w naszym tutaj środowisku wycofał się kwidzyński basket, który kiedyś grał w Ekstralidze, a teraz w ubiegłym sezonie grał razem z nami, a teraz nie gra nigdzie, nawet w drugiej lidze nie gra, także takie są realia. Natomiast jeśli chodzi o sport młodzieżowy, to proszę pana jest inna kwestia, bo sport młodzieżowy, czyli tak jak już powiedziałem, Szkolny Związek Sportowy jest finansowany przez samorząd gminny, plus do tego przez różnego rodzaju programy z Urzędu Marszałkowskiego i z innych również, z innych również organizacji, tak jak Ministerstwo Sportu, pisane są projekty, także dziękuję.
Dziękujemy. Przepraszam, muszę wejść w słowo. Tutaj zadaję pytanie pana Eugeniusz Jaremba.
Dziękuję bardzo. Ja zadam pytanie do Jacka Michalskiego. Szanowni Państwo, któryś z wielkich Polaków powiedział, takie będą Rzeczypospolite, jakie ich, jakie ich młodzieży chowanie. Wiemy dzisiaj, że oświata pochłania olbrzymie pieniądze z budżetu. Wiemy także, że jest niż demograficzny, a więc maleje liczba dzieci do szkół. I chciałbym usłyszeć od pana Jacka, jak on sobie wyobraża działanie oświaty na naszym terenie, czy struktura szkół jest prawidłowa, czy tych szkół jest za dużo, czy tych szkół jest za mało, czy poziom wykształcenia nauczycieli jest wystarczający. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, prosimy o odpowiedź.
Ja może powiem w ten sposób, że w wielu elementach pracy pana burmistrza, ale także gminy i Rady Miejskiej można było znaleźć sporo mankamentów. Ale tak prawdę powiedziawszy, to chyba najmniej mankamentów jest właśnie jeśli chodzi o oświatę. Jest to potężny pieniądz, który wydajemy w tym roku. Wydamy ponad osiemnaście milionów złotych na placówki oświatowe, czyli prawie czterdzieści procent budżetu, no troszeczkę mniej, trzydzieści parę procent. Mamy jedenaście placówek oświatowych, trzy przedszkola, siedem szkół podstawowych, niektóre z gimnazjami, jedno gimnazjum w Nowym Dworze Gdańskim. I muszę Państwu powiedzieć, że ta polityka oświatowa prowadzona przez gminę jest dobra. Mógłbym tutaj próbować krytykować, ale byłoby to nie fair. Jest dobra. Oczywiście możemy się zastanawiać i tak prawdę powiedziawszy, część radnych nawet ma pretensje do, do pana burmistrza, ale także do, do członków Komisji Oświatowej, którzy są nauczycielami, że oświata ma za dobrze. Proszę Państwa, ona ma tak, jak powinna mieć w tej gminie, z tym, że oczywiście są pewne problemy. Mamy dwa w zasadzie, które ja widzę. Pierwszy problem to jest szkoła podstawowa numer jeden, ponieważ jest w końcu, dochodzimy do takiego momentu, kiedy musimy się zastanowić. Musimy się zastanowić, czy inwestujemy w tą szkołę, czy próbujemy jakiejś innej koncepcji, na przykład wybudowania tej szkoły w innym miejscu. Dlatego też mówiłem, że martwi mnie ta ulica Tczewska, dlatego że jest to jakby ostatnie miejsce, gdzie można byłoby wybudować szkołę w dobrym punkcie w mieście. Jeśli sprzedamy te działki, już szkoły nie wybudujemy w żadnym dobrym miejscu i wtedy będziemy musieli już tylko albo inwestować potężne pieniądze w stary budynek, albo próbować coś robić na bazie dwóch pozostałych placówek. To jest kwestia do rozwiązania w najbliższej kadencji ona, i to pytanie będzie musiało zostać zadane i odpowiedź będzie musiała zostać udzielona.
Dziękuję. Aha. Dziękujemy bardzo. Tutaj pan zgłaszał się pan Kwapisz.
Ja, ja mam pytanie do pana Zielonki. Jak pan już mówił, cztery, jedną kadencję był pan posłem. Więc y, uważam, że za te swoje kadencje jako poseł miał pan bardzo duże szanse ściągnąć inwestycje tu na nasz teren, jakiekolwiek. Nie wiem, czy w ogóle pan cokolwiek zrobił w tym kierunku. Z tego, co pan zapowiada, że pan chce teraz cokolwiek zrobić. Dlaczego pan wcześniej nie, nie zrobił tego, tylko dopiero teraz? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za pytanie. Chcę powiedzieć jedną rzecz. Instytucja, którą i mandat poselski, który się wykonuje, to praktycznie jest uchwalanie prawa i praca w Warszawie. Trzeba mieć silny lobbying wśród wielu klubów, żeby na przykład przeforsować jakąkolwiek ustawę i żeby ona dla danego środowiska pomagała. Kwestia Żuław, prosty przykład. Jakie boje były zawsze na komisjach rolnictwa, jak również podczas głosowania i co ciekawe, że posłowie z naszego byłego województwa elbląskiego, jak i również pomorskiego, nie chcę mówić nazwisk, prawda, bo tu nie czas i miejsce o tym mówić, głosowali przeciw ustawie żuławskiej. I to jest najbardziej bolesne. Elbląg tak samo przegrał dzięki dwóm posłom z Elbląga, że Elbląg jest, nie mamy całych Żuław jako takich w nazwie, tylko mamy Żuławy gdańskie i elbląskie. I pieniądze się rozbijają na połowę. Ale ja byłem za tym, gdzie na komisjach przy głosowaniu zawsze głosowałem za środkami na Żuławy i o to, żeby Żuławy wydzielić jako region specyficzny. Ale mówię, jedna kadencja to poseł się uczy, drugą dopiero bierze profity dla swojego środowiska. I naprawdę w pojedynkę, z pełnym szacunkiem do pytania, to można zrobić, bo to tak się mówi, podrapać za uchem i tyle można zrobić w pojedynkę. A mało jest na przykład osób, które angażują się, bo tak dużo ustaw jest, że jednego dnia, jeżeli głosuje się, prawda, pięćdziesiąt punktów, to jest naprawdę głowa boli. Także na pewno bije się w pierś, że można byłoby więcej zrobić, no ale mówię, pojedynkę to dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, moje nazwisko Lech Kraśniański. Moje pytanie jest do pana burmistrza, a dotyczy gospodarki komunalnej. Mówią państwo tutaj wszyscy kandydaci, ale tak jakby pan burmistrz odpowiada w tej chwili za tą gospodarkę, o budownictwie mieszkaniowym. Ja chciałbym zwrócić panu burmistrzowi uwagę, że gmina ma potężny oręż w budownictwie mieszkaniowym, ponieważ tworzy plany zagospodarowania przestrzennego. I te plany mogą ułatwić budownictwo mieszkaniowe albo je utrudnić, wręcz zniweczyć.
Taką sytuację mamy w Kmiecinie, gdzie są działki w planie zagospodarowania przestrzennego wyznaczone jako sady i ogrody i mieszkańcy Kmiecina, dzieci tych mieszkańców, już dzisiaj dorosłych, chciałyby się wybudować na tym terenie, ale plan zagospodarowania przestrzennego po prostu nie pozwala na taką budowę. Nie wolno się budować na tych terenach, gdyż w planie zagospodarowania przestrzennego nikt nie przewidział tego, że mogą mieszkańcy się budować. W związku z tym moje pytanie, czy przewiduje Pan zmianę w planie zagospodarowania przestrzennego terenów na tereny, gdzie będzie dozwolone budownictwo mieszkaniowe, tereny prywatne, na których będzie można się w końcu budować?
Aktualnie gmina, samorząd jest na etapie opracowywania nowego planu zagospodarowania przestrzennego. Dotychczas byliśmy jednym z niewielu samorządów, które posiadały plan zagospodarowania przestrzennego i z tego się cieszyliśmy, ale tylko do pewnego momentu i tu bardzo dobrze, że Pan poruszył ten problem, bo w planie zagospodarowania przestrzennego, który powstał w latach dziewięćdziesiątych, zapisano tak, jak zapisano i to obowiązuje. Gdyby tego planu nie było, byłaby możliwość na podstawie decyzji burmistrza i podjęcia uchwały, byłaby możliwość realizacji budownictwa według określonych zasad. Natomiast jeśli obowiązuje plan zagospodarowania przestrzennego, musimy się stosować do tego. Tak jak już powiedziałem, jesteśmy na etapie zmiany planu zagospodarowania przestrzennego. Wszelkie uwagi mieszkańców z gminy i z miasta, które spłynęły, były brane pod, pod uwagę i jeśli przykład, o którym Pan mówi, nie uzyskał aprobaty twórcy planu, to trzeba będzie się jeszcze do tego przyjrzeć, a jeśli cały szereg działek zostało, że tak powiem, dopuszczonych do budownictwa i będzie, będzie możliwość budownictwa po uchwaleniu nowego planu zagospodarowania przestrzennego. Szczegóły w referacie inwestycyjnym.
Dziękujemy bardzo.